Hej, cześć, witajcie, ja jestem Nextbot, a dzisiaj pokażę wam niesamowitą bitwę na S T G radzieckim czołgu średnim ósmego poziomu premium. Yy, zapraszam do, do powtórki. Czołg jest po prostu niesamowity. Ma on trochę minusów, ma on trochę plusów, o których postaram się dzisiaj wam opowiedzieć. I czołg ma dobry kamuflaż, ale pancerz to już jest słabiutki. Ale jak już walnie, to walnie. D P M, jak sami widzicie, dwanaście sekund, to ładuje dwanaście sekund. To jest naprawdę dużo. To jest naprawdę dużo. No ale jednak coś za coś, tak? Jeśli chcemy strzelać za dużo, musimy też długo ładować. Nie wiem, czy pows-, nie wiem, czy wspominałem o opuszczeniu, ale wspomnę. Opuszczenie działa tego czołgu to jest marne pięć stopni. Jak widzicie, bohater musi się naprawdę namęczyć, żeby ustawić to działo, żeby to strzelało. No ale zobaczcie tylko na ten strzał. To tak niefartownie, taki niefart. Naprawdę. Jak widzicie, bohater ustawia się tyłem, to jest dobrze, bo wtedy gracze widzą nam dosłownie troszeczkę tego. Yy, nie cały przód, który nie ma w ogóle pancerza, ale wieża jest naprawdę bardzo twarda. Yy, no i co? To w sumie tyle na temat tego czołgu. Przejdźmy do samej powtórki. Bohater zaczął bardzo dobrze, bo od snajpienia w krzaku do tego Pattona, czy co to tam było. Teraz T trzy cztery jest skończony. Tiger jeden, strzelamy go za czterysta jeden. Dużo. Ups, coś kurczę przycina. Przepraszam was bardzo, ale musiałem zmienić po prostu mm, jakość filmu, ale widzę, że nadal jest nietęga. Niestety. No i taka niestety będzie, przykro mi tak. No ale może to nie przeszkadza. Może.
Udało nam się skończyć tego Tigera. No ale będzie trochę zacinać. Przepraszam was bardzo. Internet mój nie ciągnie po prostu. I tutaj wychyla się i trzysta dwadzieścia trzy. To jest... To jest coś. To jest coś. Kończona jest lorka w tym momencie. I jedziemy po tego bizontę. Snajpimy w krzaku. On nas nie widzi, to jest najlepsze. Ale... Kurczę blade, no nie wiem czemu tak zacina. Przepraszam was za to bardzo, ale dzisiaj coś ten internet mi szwankuje. Sam miałem dzisiaj, jak grałem, dużo pingu. Udało mi się to naprawić, ale widzę, że nadal jest tak jak było wcześniej. Ten internet nie wyrabia po prostu. Ale bitwa sama w sobie myślę, że jest przyjemna. Teraz sojusznik nam pomaga z tym bizontem. My przeładowujemy i strzelamy bizontem w tył wieży i kończymy go. Został nam już ostatni przeciwnik, jest to K dwa. To jest też mocna ósemka. Pancerz naprawdę bardzo dobry, siła ognia, no ale D P M nie pozwala temu czołgowi po prostu na tak krótkie bitwy w World of Tanks Blitz. Próbujemy go, widzę, jechać od tyłu. Też bym tak zrobił, bo od przodu możemy go nie przebić. Jest oczywiście taka możliwość, jeśli bohater by trochę go pobił z golda, no ale nie wydaje mi się, bo penetracja też S T G jest dosyć marna. On nas nie widzi, ale ten strzał był niepotrzebny zupełnie. S T G nie ma tak dobrej celności i, stabil-, i stabilizacji, żeby strzelać tak w ruchu. To było moim zdaniem niepotrzebne. Mogliśmy jechać dalej i po prostu bardziej go zaskoczyć. Ale on nas nie trafia nas, on nas nie trafia, my go trafiamy za dużo. I no, <laughs> i jak widzicie, bardzo was za to przepraszam, że to tak zacina. Strzał po dolnej płycie trzysta dziewięćdziesiąt siedem. On teraz może nas strzelić, on ma nas jak na widelcu i bohater postanawia zaryzykować i wyjechać. Bardzo słaba wymiana, bo my go za czterysta dwanaście, a on nas za czterysta pięćdziesiąt siedem.
Ale on się teraz skupia na kimś innym niż na nas. My jesteśmy niebezpieczni. My jesteśmy bardziej niebezpieczni. I nasi, albo my, zaraz go wykończymy. Tylko znowu zacięło. <coughs> Ten T siedemdziesiąt siedem nie przeładuje, ale my przeładujemy i kończymy radziecki czołg ciężki K dwa. Bitewka bardzo dobra. Z taką bitwę zarobimy dużo. Damage pięć tysięcy, sześć fragów i trzysta dziewięćdziesiąt sześć po asyście. I dwieście sześćdziesiąt tysięcy. Bitwa bardzo dobra. I teraz przejdźmy do moich bitew. Zagramy sobie tym czołgiem razem dwie bitewki. Myślę, że to w zupełności wystarczy, żeby pokazać wam bardziej, jak ten czołg prezentuje się w bitwach i czy warto go mieć. Moim zdaniem warto, yy, tylko że trzeba po prostu nie jeżdżać jak, nie wyjeżdżać jak kalafior. Kurde blade, no ale widzicie ten ping trzysta trzydzieści. Poczekaj. <laughs> No widzicie teraz, co się dzieje. Poczekajcie, ogarnę pinki, zaraz do was wracam. Ping ogarnięty, ale musiałem niestety zacząć nową bitwę, bo na tamtej się nie dało. Widzę, że jednak kurde blade nie. Coś tu nie gra. Ha, wiem dlaczego. Poczekajcie na chwilę. Teraz powinno być o wiele, o wiele lepiej. Niestety musi się to wszystko na razie naprawić. I właśnie tak. Już się naprawiło. No, niestety straciliśmy przez to bardzo dużo czasu. Dlatego nie jedziemy na most, tylko pojedziemy sobie na miasto. I trochę ich zaskoczymy, bo oni nie wiedzą, oni nie spodziewają się mnie tutaj, a szczególnie to Isu, które tam jest. Teraz już się mnie spodziewają. Zobaczymy, czy to Isu wyjedzie, ale my, ono nie wyjeżdża, więc my jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Isu. On, dobra. Cholera, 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 cholera. K W trzy.
Niestety my dostajemy. Boję się pleców. Naprawdę boję się pleców. Jedzie po nas. Jedzie po nas E dwadzieścia trzy, E trzy. Oj, niebezpiecznie. Oj, naprawdę niebezpiecznie. Is, Is dostał. Ale teraz, no niestety, szybko, cholera, <laughs> nie mam co zrobić. Otoczyli mnie, co się tutaj dzieje w ogóle. Wszystko, widzowie, wszystko. O Boże. Zagrałem jak totalny paź. Przepraszam was bardzo. Ja po prostu przejdźmy do kolejnej bitwy, bo to chyba nie ma sensu. Bitwa zakończyła się na szczęście zwycięstwem dla naszej drużyny. I, i, i dobrze. I dobrze, bo to co ja zagrałem, to to jakieś gówno było straszne. Yy, wszystko wina pingu, to wszystko wina pingu. <laughs> Oczywiście żartuję. Chyba pojedziemy w krzaki standardowo, tak? Nie będziemy się bić na pierwszej linii, bo to nie ma po prostu sensu. Bo dostaniemy w bęcki. Dostaniemy po prostu w bęcki, a nie chcemy tak szybko zginąć jak na początku. Także pojedziemy sobie tutaj w te krzaczki na razie i przysnajpimy w czołgi, które będą tutaj przejeżdżały. Jak widzicie, ja muszę szukać bicia, bo to naprawdę jest trudne. Zjedziemy na dół, wiecie, zjedziemy na dół. Jedziemy na dół i spróbujemy tutaj coś porobić. Oni już są na tamtej górce, ja go nie widzę. T czterdzieści cztery, T trzydzieści cztery sto. Jedziemy na niego. O cholera. Ale dostałem. Ja myślę, że ten Isu to on pojedzie tam. Na... Tam na przepychać, on tam będzie stał, bo zawsze jak wziąłem kurde Isu, to on jechał zawsze jakoś tam właśnie. Cholera. Cholera. Ej, jak on mnie trafił? Hm. No, normalnie. Normalnie. Nie wiem, co zagrałem. W ogóle nie wiem, co zagrałem. Widzowie, to by było na tyle. Żegnam was. I subskrybujcie mi kanał. Na razie.